Mamy też właśnie jubileusz, może lepiej rocznicę przybycia do diecezji warmińskiej księdza Teodora Benscha. I chciałem troszeczkę tę postać przypomnieć, bo ostatnio bardzo często mówimy o księdzu Cinku. Na pewno postać wyjątkowa, szlachetna i dobrze, że go wspominamy, ale myślę, że też na takie wspomnienie zasługuje ksiądz Teodor Bensch. Bo po pierwsze jest tym, który musiał diecezję zorganizować od nowa. Diecezja była w roku 1945 latem w stanie ruiny. Oczywiście mówimy najczęściej o ruinie budynków, ale też tutaj, jeżeli chodzi o instytucje, jeżeli chodzi o wszystkie urzędy, ale też obiekty sakralne. Wszystko trzeba było albo odbudowywać, albo tworzyć od nowa. No i tego dzieła podjął się ksiądz Teodor Bensch, za co mu chwała. Tutaj też trochę mnie zmobilizowała ta rocznica ingresu do diecezji warmińskiej 14 października, czyli 2 dni temu była dokładna rocznica tego ingresu. I to, co udało mi się znaleźć, to tak trochę może brzydko brzmi w ustach dyrektora archiwum, który już wielu lat jest dyrektorem archiwum, się okazuje, że też znajduje rzeczy, których nikt nie znał. I to w miejscach, no właśnie takich, w których by człowiek się nie spodziewał, że takie dokumenty są. Ale ponieważ przygotowywałem się do tego spotkania, no i szukałem, powinienem szukać przede wszystkim w archiwum akt nowych. Tych akt tam też przejrzałem. Zresztą to archiwum akt nowe było też przeglądane, jeżeli chodzi o zbiór księdza Teodora Benscha przez innych historyków, ale też, no mówię, przejrzę zbiór w archiwum akt dawnych. Zobaczymy, co tam jest, może coś znajdziemy. No i okazuje się, że trafiłem na teczkę, właśnie na teczkę z ingresu. Teczkę bardzo ciekawą, o czym będę za chwilę też mówił, bo mamy dokładny opis przebiegu tego ingresu. Nikt go nie znał, nikt o nim nie pisał. No i mam tutaj schowaną taką teczuszkę niewielką i właśnie w tej teczuszce są dokumenty dotyczące tego ingresu.
To taki mały obraz działalności biskupa. Oczywiście to są tylko migawki z jego działalności, ale jest to postać dla nas szczególnie ważna, no bo był organizatorem życia kościelnego na Warmii po wojnie. Czyli jest to osoba, która musiała jakby dźwignąć z ruin diecezję, no i ją poprowadzić na kierunek. To wszystko w zasadzie musiał organizować od instytucji kościelnych, musiał przenieść wszystkie instytucje z Fromborka do Olsztyna, utworzyć kurię, powołać osoby odpowiedzialne na poszczególne urzędy diecezjalne, ale też później troszczyć się o biednych, bo przecież to była ludność, która przybyła tutaj w zasadzie bez żadnego majątku. No i dlatego też jedną z pierwszych działalności, inicjatyw Benscha to było ustanowienie Caritas, powołanie Caritas, żeby opiekowała się tą ludnością. No oczywiście też nie było księży, bo warmińscy księża opuścili albo zostali zamordowani, bo przecież mamy teraz ten proces beatyfikacyjny. No i trzeba było też poszukiwać księży, trzeba było odbudowywać kościoły, bo mnóstwo kościołów było w ruinie. Także ta działalność była pionierska, można powiedzieć, ale też bardzo ważna i stąd warto tę postać upamiętnić.